Witam gorąco wszystkich. Jestem dariis, a to jest kolejny odcinek na mapie Osada z serii Kroniki Janka Juniora. Mamy kolejny dzień, piąty już. No i dzisiaj miałem w planach robić z burakami, ale niestety jestem troszeczkę niedoinformowany. Taka ze mnie mała ofiara. Myślałem, że to mają być ziemniaki. Zbiór w sierpniu, a to się okazuje, że to są, że to są ziemniaki zamiast buraków. Buraki są dopiero w, w październiku. Zbiory. Także na to będziemy musieli troszeczkę poczekać. A więc tak, jeśli chodzi o plany na dzisiaj, to troszeczkę się musiały pozmieniać, więc trzeba się czymś innym zająć. Pierwsze, no, sprawdzimy, co jest w promocji dzisiaj. O, to jest bardzo ciekawe. Za sześć tysięcy, od dwadzieścia do dwadzieścia cztery tysiące. Dobra, to brzmi dobrze. Chyba to kupię, mimo że to jeszcze nie potrzebuję, ale na przyszłość mi się to przyda. Do zbiorów, do przewozu różnych rzeczy. Hmm, ciekawa przyczepa. No i sprawdźmy, jak wyglądają zwierzątka. Krowy mają w porządku. I kurki też w porządku są. Dobra. E, a więc tak, jeden z ambitnych planów to chcę powiększyć tutaj ilość kur. No co za tym idzie, dokupię sobie e, pewien kurnik. Taki za dwa tysiące, sto pięćdziesiąt kur pomieści. A, o tak, powinien siąść tu dobrze. Tylko zaraz niech zobaczę jeszcze, jak wyglądają znaczniki. Opcje, muszę włączyć znaczniki. O, są teraz, żeby widzieć, gdzie się będą jajuszka pojawiać. Oj, jak ja nie lubię tych ustawień. O, teraz jest dobrze.
Tak, żeby nie przeszkadzało przy drzwiach. O, a żeby się wszystko pomieściło. Super. I teraz jeszcze siatkę wyłączymy. O, perfekt. No i teraz czas zakupić kury. Od razu już dorosłe kupię. A wypadałoby z pięćdziesiąt kupić. To jest dwa siedemset, a sześćdziesiąt czy trzysta? A, niech będzie sześćdziesiąt. Super. Teraz przydałoby się je nakarmić, żeby już miały co jeść. No i będę mógł przejść dalej do kolejnych etapów planu. Dobra, wezmę jeszcze ten kontrakt. O. Dobra. I tak sobie przypomniałem o kontraktach właśnie. <laughs> Znienacka. Dobra, nakarmić kury. I następnym planem będzie e, pewien, <laughs> pewna inwestycja, ale to musi być sekret inwestycja. Bo planuję coś zrobić z osiada na placu. No i ich tak nie ma. A i tak się zajmuję ich rzeczami. Więc ja sobie to tam jakoś ogarnę po cichu, ale wolę, żeby nikt nie wiedział o tym. Dobra. Kury nakarmione. Jak to wygląda teraz na rozpisce? No to jest spoko. To jest na zielonym. Dobra. Kolejny plan z głowy.
Dobra. Przyczepa mi będzie potrzebna na kolejny plan. Aczkolwiek traktor nie będzie mi potrzebny, to ja sobie go zostawię tutaj. I będę musiał wziąć sobie ten teraz i udać się do sklepu. No jedź. O, się nie rozejrzałem. Turyści się pewnie zjeżdżają powoli. Także będę musiał zrobić teraz takie małe zakupy. O, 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 turysta. Jedź. Śpieszy ci się, to jedź. Porobić małe zakupy. Mam nadzieję, że pieniędzy mi starczy. Także e, mały kombajn do buraków na razie jest e, odłożony. Jeśli chodzi o sprzedaż. Jeszcze kilka, kilka dni do tego, także na razie zainwestuję pieniądze w coś, co teraz będę potrzebował, żeby dalej funkcjonować na farmie. No i też się zastanawiam nad kupnem tej przyczepy, która mi będzie później też potrzebna. A jest teraz w promocji. No też fajnie byłoby ją kupić. Dobra. Jedźmy po kolei. A więc tak, do tego traktorka potrzebuję coś, co mi pomoże ładować kilka rzeczy, czyli coś uniwersalnego. Załaduję buraki i te rzeczy.
I myślałem nad tą łyżką. Ta łyżka ma dość dużo możliwości z tego co widzę. I pojemność też nawet taka dwa tysiące litrów powinna mi wystarczyć za tysiąc dziewięćset. Nie jest to jakaś duża kwota, ale jest. Dobra, kolejnym wezmę zakupy na wszelki wypadek jeszcze a, obciążnik, żeby nie było jakichś nie, niemiłych niespodzianek i myślę właśnie nad tym, bo ma z tyłu zaczep. Chociaż teraz się zastanawiam, czy tego nie wziąć. To jest pięćdziesiąt kilo więcej. Nie, wezmę ten, powinien wystarczyć. Dobra, czyli to mamy kupione. Jeszcze co chcę zrobić, to trochę podrasować mój ciągnik. Chociaż nie wiem właśnie, bo teraz yy, albo go podrasować, albo kupić to sześć trzysta. Ile to normalnie kosztuje? To będzie pewnie w tym dwanaście tysięcy. A jak teraz tego nie potrzebuję, to kosztuje tylko dwanaście tysięcy. To dobra, nie będę szalał z tym. A tą paletę muszę ruszyć z tym nawozem sztucznym. Miałem ją schować, a myślałem, że będzie jakiś kontrakt. Niestety żaden kontrakt się nie pojawił. Także odłożę tę paletę, żeby nie przeszkadzała. O. No co jest? Jest to nierówno coś.
Dobra. Serio? Będziesz się szejkować? Tak. No, sprawdzę tylko, ile kosztuje potrasowanie mi mojego zatorka. Jaka to będzie kwota, jeśli będę chciał podnieść trochę mocy. pięć tysięcy. Hmm. Dobra. Na razie zostawię go. Zrobię na razie ten plan, który muszę wykonać. I... O, to jest dwudziestka piątka, bo tam będę musiał jechać z tym. Ale to później najpierw muszę zrobić u siebie na farmie. Wolne, można jechać. Dobra. Także plan z, z pszczołami na razie odkładam na bok, bo i tak teraz jeśli na przykład zbiorę buraki, to nie będę mógł za bardzo nic posiać. To już będzie za późno. Także na przyszły rok będę siał dopiero inne ten rośliny. Więc nie ma co innego planować. Także jeden z tych planów, który teraz chcę zrobić, to będzie plan, który pomoże mi troszeczkę w uzyskaniu dochodów, aby się, żeby się, aby się rozwinąć. Mianowicie chodzi o, o kiszonkę. Będę kosił teraz trawę i przewiozę ją, zaraz zobaczycie. Znaczy, Już wytłumaczę, o co chodzi. Chcę wykorzystać tutaj plac u sąsiada, ale cicho, szar, żeby nikt nie wiedział. Eee, chcę postawić sobie tutaj eee, mały silosek na kiszonkę. O, tu nie będziemy zmieniać ukształtowania terenu, także tak to postawimy. Może bardziej, żeby tam z ulicy nie było za bardzo widać. Tak. Dobra. Tak to będzie wyglądać. Przyprawy tu zwiozę, zrzucę i będzie się już kisić. Będę miał przynajmniej na jedzenie dla krów. Siano już mam, także dobra. Ehm, muszę łyżkę zrzucić. Łyżka mi teraz nie będzie potrzebna. I ciężarek, żeby skosić trawę. Najpierw.
I jak już widzicie, została tylko garstka tutaj tej trawy. Chyba prawdopodobnie mi się już to zmieści tylko do tej łyżki. Ja wziąłem jeszcze na wszelki wypadek przyczepę. Trochę mi to zeszło czasowo, ale jakoś sobie z tym poradziłem. W międzyczasie, jak zacząłem kosić trawę, znajomy zadzwonił i prosił, żeby przyspieszyć kultywowanie na jego polu. Zależało mu na czasie, więc musiałem przerwać koszenie, zawieźć traktor, poprosić kogoś, żeby ogarnął temat tam na tym polu. Także fajnie, że tam znajomy się zgłosił, że miał akurat wolny czas. Zrobił to. Także jest to zrobione. Wszyscy zadowoleni, jeden zapłacony, drugi już jest robota zrobiona, tylko muszę kasę odebrać. To jeszcze wam pokażę, jak wygląda plac u sąsiada, nieszczęsny. <laughs> Czy, czy tak nieszczęsny, nie, nie wygląda to tak źle, jak myślałem. Słoma jest pod spodem wyłożona, także kiszonka się zrobi, to się najwyżej ściągnie tą słomę, albo się zrobi następną. Proste. A sprawa wygląda właśnie tak. Tą resztę to tutaj wysypać muszę. I to wszystko. Jedynie to jeszcze tylko muszę ubić. Ile w ogóle tu tego mam? Muszę też sprawdzić. trzydzieści siedem tysięcy, no ładnie. Dobra. Także do ubijania użyję Fiata. No Fiat ma gąsienicę, także powinno to w miarę szybko pójść. Raczej się nie zakopie. Już też się ciemno robi.
Więc myślę, że dzisiejszy dzień był w miarę pozytywny, mimo tego rozczarowania, że nie trzeba było, znaczy, że jeszcze nie ma zbiorów e, tych buraków. No ale to już niebawem będzie. Wszystko dobrze się pewnie potoczy. Już tak myślę. Tu jest e, trzydzieści sześć tysięcy. W dobrej cenie jakby się to sprzedawało, to ta kiszonka gdzieś pięć tysięcy, no jakieś piętnaście tysięcy by była warta z tego pola. To nawet piętnaście tysięcy z tego pola, no nawet dobrze za kiszonkę. Nie trzeba sadzić, tylko rozlać trochę nawozu. Nie wiem, czy nie trzeba będzie zrolować też. No nic, będę musiał coś pomyśleć w tej kwestii. Jako ciemno tu jak? Nie powiem gdzie. No, jeszcze chwilę i będzie zrobione. No super. Zrobione. Można przykryć. Jeszcze tylko muszę sprawdzić, co tam u zwierzątek. Tutaj kury mają ok, tu też. Krówki też. Wszystko gra i huczy. Można jeść kolację i spać. Jutro będzie kolejny dzień. Mam nadzieję, że też będzie ekscytujący. A, jeszcze zapomniałem wam dodać, że kontrakt mi się nasunął nowy.
Z, z nawożeniem. To już mogę wyłączyć. Dobra. I z tego miejsca na razie pożegnam Was. Jutro ogarnę cały ten temat. Tutaj też jest dzień. Dobra. Dzięki za uwagę. Na razie. Cześć.